Jesteśmy na miejscu przy kamieniołomie, ale już wiemy, że tu nie będziemy, miejsce monitorowane i tak dalej. Stoimy przy nim, zaraz wam go pokażemy. Ale mieliśmy problem. Mieliśmy problem, bo jak staliśmy przy tym sercu całym, to auto nie chciało odpalić. Yy, rozrusznik nie chodził, napych odpalił, raz, drugi, trzeci. No i zadzwoniłem do kolesia, do Niemca, dzięki Niemiec. No i okazało się, że któryś z kabli tam coś się przepaliło, czy luźny jest. Poruszałem nim i odpala. Znaczy,
<laughs> Zaraz sprawdzimy.
po drodze sprawdzałem dwa razy i odpalał. Dobra, i tu jest jakaś dziura w siatce, zobaczymy jak to wygląda, żeby chociaż pokazać wam. I...
Mechanizator.
No, kurde, no co? Do kamieniołomu idzie. Miejscowość Przeworno. Dziura w siatce to za dużo powiedziane. Po prostu udeptane. Stoimy przy drodze. No zobaczmy, co to jest. No kurde, ładne, no. Zobaczcie, że ładne. Ale czemu tu jest zakaz wstępu? Jakie ławice ryb, kurczę, małych takich. No fajne miejsce, cholera. Ale to wszystko tam, wy tego nie widzicie, ja później podlecę tam dronem. To są ryby, ławice ryb. E, tu jakaś baza nurkowa była, no i przecież tam moglibyśmy sobie stanąć elegancko, kurczę. Tam jest jakaś brama. Nie kicha. W krzaczory masz idealny strój.
Zgubiłam skorpiona.
Ale zobacz. Fajne. Ale zobacz tam, widzisz te czarne? W wodzie? To ryby są. Zobacz.
Serio?
No. Zaraz dronem tam polecę.
Czy żaby?
Nie, no ryb, no gdzie?
Mówicie, że żaby.
Ryby, a tam taka większa płynie, widzisz? Dopływa do tego kija. A nie, to kilka było złączone.
I to jest kilka ryb.
No gdzie żaby? Z żab by stąd nie było widać.
Kto przegrany nie liczy się, odpada z gry. Cały komplet pohamuj wstręt, pohamuj sny.
No więc nie odpala. Idę pogrzebać, zaraz wam pokażę, co ja tam dotykam i zobaczymy, czy to kurczę pomoże. Mamy nowy punkt sześć kilometrów stąd, ale chyba z buta pójdziemy.
A sześć kilometrów.
Rzut beretem. Idę. Dobra. Główny mechanik wyprawy.
Zaraz wam kurde pokażę. Gorąco tu cholera. I tam jest taki... Widzicie? I to tykałem. Czyli to jest ten kabel, kurde. Wiesz?
Tak.
Zanim odpaliłem, nie?
O Jezu.
Chyba wstawię wodę, co?
Mhm. Znowu.
No. No to już tak będzie, wiesz. Jestem na takiej kładce betonowej przy ścianie kamieniołomu. My jesteśmy tam. Wieje. Ryby pływają. Zaraz wam pokażę tą kładkę. Jak to wygląda. Coś takiego. Idę się tutaj przejść. Ładne miejsce, fajne w ogóle te kamieniołomy są. Ale strasznie grzeje. Monika już leży. Dobra, jestem na ścianie. Tam ryba pływa, nie wiem, czy ją widzicie. Widzicie? Ryby. A tam taka większa, naprawdę większa. I od razu w dół głębina. Dobra, idę jeszcze dalej, zobaczę to. Potwór z Loch Ness. Widzicie tą rybę? O, teraz się ruszyła. Tu pełno mniejszych, a ten bydlak tam pływa. Widzicie go? Ten w pojedynkę. A zobaczcie teraz tu. Jestem niedaleko tego kamieniołomu. I słuchajcie, znalazłem takie coś opuszczone. Hm. Kominek. Pusto, ale nie jest wcale w takim złym stanie, słuchajcie. Hmm. Łóżko, znaczy rama. Jakiś domek był tutaj. Czekajcie, bo te schody. Tu w ogóle takie widziałem. Patrzcie koło. Mówię, ten domek nie jest wcale w takim złym stanie.
Kolesie przyjechali tu stąd, lokalsi, i rzucają magnesami neodymowymi, ale jeden z nich mówi, w jakim miejscu mniej więcej mają rzucać. Więc chyba czegoś szukają albo wiedzą, że coś tam jest. A my, kurde, też mamy gdzieś neodymkę. Ale gdzie? Gdzieś jest schowana. Maskę mają od samochodu. No pa. Faktycznie, kurde. A jest ten?
No nie ma, to syrena.
Syrena, no.
Kradziona na rynku w Szczelinie.
Tak?
czterdzieści lat temu, tak.
Ile?
Kiedy zajebali tą syrenę? No trzydzieści lat temu. Masz jeszcze jeden magnes, żeby go spuścić na żyłce? No tu go cyk i go spuszczasz, bo znowu zahaczyłem o tą kurwa syrenę. No to wiem. Co? Nie. Normalnie patrz, trzyma, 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 teraz puściło.
No, trzyma. A, dupa. Ale dziwne, że aż tak puszcza, nie? To faktycznie fart, że on się tutaj zaczepił.
No do tego się tak, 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 tak go wyciągnął.
No. To fartownie.
No tak, to...
I leci.
Cia. Mi.
Ekipy się schodzą, słuchajcie. Cała zgraja tam gówniarzy. I słońce mi świeci w oczy. No więc na trzy magnesy, ja tam z dwa kapsle, jeden z gości starą łopatę, no i ta maska od syreny. Ale mieliśmy tutaj lokalnego jakiegoś, kurczę, polityka, który nam tu poopowiadał parę rzeczy. W latach sześćdziesiątych tu przestali wydobywać, ale w pobliżu są dwa kamieniołomy jeszcze, czy trzy. I tam jeden to on się zachwycał i na pewno tam podjedziemy, bo to jest trzy kilometry stąd. Mówi, żebyśmy poszli na spacer. No ale nie zostawimy całego Majdanu tutaj. Pożyczyć kubek. Powiedział, że jeden wystarczy. Ich tam jest tylu. Dostali dwa. Herbaty chyba chcą się napić. I jeden z magnesów zaczepili. Podwiązali drugą linę i tu szarpią. Też pomagałem im, ale chyba się zaczepił o półkę skalną. Ale coś mi się wydaje, że oni coś, coś wymyślą, coś wykombinują. O. Ciemnawo nad naszym kamieniołomem. A, w ogóle przyjechał kamper. Także sami nie będziemy na noc. <clears throat> Czekajcie, idę do tego ogniska. To stąd wam pokażę tego kampera. Transit stary, tam widzicie? No, a my kolacyjka i posiedzimy jeszcze troszkę, jak się ciemno zrobi, to nyny. Szósta. Siemano. Wiatr wieje. Przywitałem was maską od syreny. Yy, z tego kamieniołomu. Słońce wstaje. Bardzo fajne miejsce, polecamy. Pogoda nam też dopisuje cały czas. Jedziemy stąd zobaczyć tutaj ten gość z wczoraj nam polecił jeszcze jeden kamieniołom bardzo blisko, ale nie ma go w ogóle na mapach. Yy, nie ma nic, w googlarkach yy, nic nie widać, później wam pokażę. I jedziemy w dół. Mawik, odejdź. Jak zrzucisz kamerę, to oberwę.
Taką drogą jechaliśmy. Stanęliśmy w polu. No i teoretycznie tu jest ten gość zachwalał, że no niesamowity kamieniołom. Stary. Yy, i że lepszy jak tamten.
Większy.
Większy i lepszy jego zdaniem. Że fest taka ściana pionowa. Dobra, zamykamy furę i zaraz zobaczymy. Dojście na kamieniołom. Zobaczcie. Pokrzywy. Jakby nas tu nie chcieli. O kurde. Zobaczcie. No jest większy. Ale cudo. I tego nie ma na mapach, słuchajcie. W ogóle. Jakby tego tu w ogóle nie było. I słuchajcie, tutaj jesteśmy. Zobaczcie. Nic. Nie ma nic. Tu jest gdzieś ten, na którym byliśmy. I on jest widoczny. No kurde, nie będę go teraz szukał. A tego nie ma. Ale jak zrobimy tą mapę, zrobi ją, czy nie ma zasięgu? To widać. Cyk. Cyk. Pusto.